Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne trzynaste zadanie z matury próbnej z poziomu podstawowego z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku z C K E. I zadanie trzynaste jest następujące. Kąt alfa jest ostry i spełniona jest równość, że sinus alfa to jest dwa pierwiastki z sześciu przez siedem. Trzeba wyliczyć kosinusa. Dwa sposoby. Jeden to jest tak zwana jedynka trygonometryczna. Napiszemy sobie wzorek na zielono. Czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. No i za sinusa mogę sobie wstawić to dwa pierwiastki z sześciu przez siedem. To jest oczywiście do kwadratu. Cosinus kwadrat alfa sobie przepiszę i jedynkę przepiszę. I teraz tak. dwa do kwadratu to jest cztery, sześć do kwadratu, pierwiastek sześciu do kwadratu to jest sześć, cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery przez czterdzieści dziewięć plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. Tą liczbę sobie oczywiście przeniesiemy na drugą stronę przez czterdzieści dziewięć, czyli cosinus kwadrat alfa równa się, jedynkę od razu sobie zamienię na czterdzieści dziewięć przez czterdzieści dziewięć, a to sobie przepiszę. Z tej prostej przyczyny, że mamy już wspólny mianownik, czyli cosinus kwadrat alfa, czterdzieści dziewięć minus dwadzieścia cztery to jest dwadzieścia pięć czterdziestych dziewiątych, a po spierwiastkowaniu cosinus alfa równa się, pierwiastek dwudziestu pięciu to jest pięć, a pierwiastek czterdziestu pięciu, dziewięciu to jest siedem i mamy odpowiedź B, bo to jest kwadrat, tak? Jasne? I to jest jakby jeden sposób rozwiązania tego zadania. Oczywiście ktoś mógł powiedzieć, Marcin, ale zapomniałeś tu o wartości bezwzględnej, bo cosinus może, może też przyjmować wartości ujemne, ale ponieważ wiem, że kąt jest ostry, to tylko przyjmuje wartości dodatnie, tak przy okazji. To jest jeden sposób. Drugi natomiast sposób na rozwiązanie tego zadania, a zresztą po co mam to mazać? E, może się zmieszczę tu. To mamy sobie trójkąt. Zaznaczam sobie kąt alfa. Sinus to jest który bok przez który bok? No, siódemka jest w mianowniku, a więc to będzie przeciwprostokątna, a dwa pierwiastki z sześciu są naprzeciwko tego boku. Ok? Pasowałoby wyliczyć tego x-a. No to lecimy. X kwadrat plus dwa pierwiastki z sześciu do kwadratu to jest siedem kwadrat, czy to jest zwykłe twierdzenie Pitagorasa. X kwadrat równa się, x kwadrat plus, no tu mówiłem, że to jest cztery razy sześć, czyli dwadzieścia cztery. siedem do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć. Jak odejmiemy sobie dwadzieścia cztery, to wychodzi, że x kwadrat czterdzieści dziewięć minus dwadzieścia cztery to jest pięć, a po spierwiastkowaniu x równa się pięć lub minus pięć, ale ponieważ x jest odległością, to ten x na pewno jest większy od zera. No to wiemy, że to jest pięć. To co to będzie kosinus tego kąta? Przyprostokątna leżąca przy kącie, a więc pięć do przeciwprostokątnej, a więc do siódemki i znów mamy odpowiedź B.
Kto co lubi, kto co woli. Trzeci sposób jest taki, że można mniej więcej wyliczyć, ile to jest. W sensie dwa razy pierwiastek sześciu na kalkulatorze przez siedem. Zobaczcie, jaki to jest kąt i jaki kąt się generuje tak samo, ten sam kąt, jaką ma wartość dla kosinusa. I to było takie bardziej przybliżone rozwiązanie. E, przy czym no, te wyniki są bardzo podobne, dość bliskie z siebie, także nie polecam ogólnie rzecz tego sposobu w tym przypadku. Ale da się. Dobra, tyle. Pytania w komentarzach, łapki w górę zawsze mile widziane, a ja zmykam do kolejnego zadania.